Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Dzisiejszy filmik to będzie czytelnicze podsumowanie października, który ogólnie czytelniczo był bardzo słaby. Nie wiem, z czym się to wiązało, ale pierwsze 2 tygodnie października to był to kompletny zastój czytelniczy, naprawdę kompletny. I dopiero ostatnie 2 tygodnie tak naprawdę coś tam czytałam, ale zapraszam do oglądania. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwszą książką, którą przeczytałam w tym miesiącu, to były Turbulencje Davida Shaleya, tak to się chyba czyta. I ja ją czytałam w formie w e-booku, więc wkleję gdzieś tu okładkę. To jest książka z wydawnictwa Pauza i ona jest bardzo cieniutka. Ogólnie to, co by można było Wam tu powiedzieć o tej książce? No bo jest tak cienka, jakby żeby też za dużo nie zdradzać. Natomiast to są historie ludzi, różne bardzo i one się jakby ich wspólną rzeczą jest samolot. Podróż samolotem po prostu, stąd tytuł Turbulencje. I zaczynamy od jednej osoby i po prostu po kolei jakby ciągiem zdarzeń dochodzimy do ostatniej. I co jest tutaj fajne, to to, że ta książka w taki sposób interesujący zatacza po prostu koło. Czyli mamy jakby kompletnie nieznajome osoby, ale przechodząc z jednej do drugiej, z trzeciej do czwartej i tak dalej, to po prostu one w jakiś sposób nam się łączą. Więc myślę, że to będzie fajna, fajna książka dla ludzi, którym na przykład podobało się Grobowa cisza, żałobny zgiełk pod względem właśnie tego łączenia faktów i którzy ogólnie lubią coś takiego właśnie jak historie ludzi, które gdzieś tam z niewiadomych przyczyn w jakiś sposób się łączą. Jeżeli chodzi o mnie, to ja myślałam, że bardziej mi się spodoba ta książka. Może wynikało to z tego, że nie przeczytałam jej na raz, a powinnam, bo jest cienka. A może po prostu z tego, że ja jakby, jeżeli chodzi o cienkie, takie nie grube formy, tylko o krótkie formy tego słowa szukałam, to może nie jestem jakąś wielką fanką, ale w sumie może też jestem. Po prostu to chyba nie była książka do końca dla mnie. Natomiast na pewno ją doceniam, tylko problem polega na tym, że ja ją przeczytałam na początku teraz października i ja jakby ona mi wyleciała już z głowy. Ja doceniłam ją, jak ją przeczytałam, powiedziałam, o wow, fajnie, ale teraz to tak nie za bardzo o niej myślę. Kolejną książką, którą przeczytałam w tym miesiącu, to byli Normalni ludzie Sally Rooney. I to jest książka irlandzkiej pisarki, która opowiada o... Mamy tu dwóch bohaterów. Jest to chłopak i dziewczyna. I oni pochodzą z zupełnie dwóch różnych sfer.
Dziewczyna pochodzi gdzieś tam z bogatego domu, a chłopak jest po prostu biedniejszy i jego mama sprząta w domu tej dziewczyny. Jest nawet serial na HBO na temat tej książki. Ja go jeszcze nie oglądałam, ale planuję, bo ma dosyć wysokie oceny, więc myślę, że może być w porządku, zwłaszcza że był mi polecany, więc mam nadzieję, że niedługo go obejrzę. Jeżeli chodzi o samą książkę, to ona przez pierwsze jakby 50 stron była ok, później ona aspirowała na naprawdę bardzo wysoką ocenę, ale zakończenie mi się nie podobało. Ostatni rozdział jakby dla mnie troszeczkę zepsuł tą książkę i przez to dostała ode mnie tylko 3 gwiazdki. Natomiast ja uważam, że w bardzo fajny sposób przedstawia jakieś takie tematy współczesnych problemów, depresji i takiego przede wszystkim poczucia przynależności do jakiejś grupy, danej grupy społecznej. I to było bardzo fajnie tu ujęte. Przed czym przestrzegam, to przed tym, że ta książka nie ma odznaczonych dialogów, więc nie wiem, jeżeli wejdziemy gdziekolwiek, to ona jest pisana cały czas ciągiem i po prostu musimy się jakby, no, dialogi są od akapitu po prostu, nawet chyba nie od akapitu. No, nawet nie są od akapitu, bo teraz spojrzałam, więc przez pierwsze 30 stron to jest trochę takie: o co chodzi, o co chodzi? I musi się człowiek przyzwyczaić, natomiast ja się dosyć szybko do tego faktu przyzwyczaiłam i nie był to dla mnie większy problem. Książkę polecam, bo jest dosyć ciekawa i ja chyba nie czytałam podobnej książki, a z tyłu jest nawet polecajka od Baracka Obamy, że to jest jego ulubiona książka. Gdzieś tu czytałam, tak. Jedna z ulubionych książek Baracka Obamy w roku 2019. Nie wiem, czy ktoś poczuje przez to, że chce ją bardziej przeczytać, ale tak tylko mówię. Ogólnie jak najbardziej w porządku książka. Jest też bardzo krótka, więc szybko się ją czyta. 2 dni będziecie mieli z głowy, jeżeli przysiądziecie. Ja mówię, ja miałam problem po prostu z czytaniem, więc czytałam ją trochę dłużej, ale ogólnie gdybym była w dobrej formie czytelniczej, to na pewno bym ją pożarła trochę szybciej. Kolejną książką, którą przeczytałam, był komiks. Ja w ogóle nie czytam komiksów, chyba w życiu przedtem nie przeczytałam żadnego komiksu. I był to Heartstopper Alice Oseman, natomiast słyszałam, że to jest taki bardzo słodki komiks, taki wiecie o co chodzi, taki po prostu, że chwyta za serce, jest taki lekki, a przez to, że ja właśnie byłam w tym zastoju, to stwierdziłam, że może mi to pomoże i będę chciała po prostu więcej czytać. I właściwie się nie pomyliłam, bo po tym jak przeczytałam Heartstoppera, to już później poszło i książki mi się dużo łatwiej połykało. To jest historia dwóch chłopaków, którzy gdzieś tam się poznają w szkole i się w sobie zakochują. I właściwie tyle. Komiks jest bardzo krótki, można go tam w godzinę niecałą przeczytać. Co jest istotne, to chyba to, że on nie jest kolorowy. Natomiast w momencie, w którym tak, bo przez kolory możemy się nie domyślać, która postać jest którą, natomiast to jest wszystko podpisane, czyli jak jakaś postać się dłużej nie pojawia, to jest odnośnik, kto to jest, więc to jest bardzo fajne. I bardzo mi się spodobał, tak się kończy, że ja od razu chciałam wiedzieć, co jest dalej, więc weszłam na stronę internetową, przeczytałam połowę kolejnego zeszytu, bo jeszcze nie jest wydany w Polsce.
Ale widziałam, że chyba jakoś teraz będzie drugi tom, albo już jest, nie jestem pewna. Jak ja czytałam, to jeszcze nie było. Ogólnie ja polecam, natomiast nie byłam tak maks zachwycona, ale na jakieś takie właśnie zastoje albo na coś przyjemnego jest to idealna, idealna książka, idealny komiks. I kolejną książką, którą akurat przesłuchałam w formie audiobooka, była trzecia część heksalogii o Dorze Wilk, czyli Zwycięzca bierze wszystko. Ja powinnam już wypuścić vloga na kanale, na którym mówię o tej książce, więc tam na pewno będzie więcej. Natomiast czego nie powiedziałam, to powiem tutaj, bo minęło trochę więcej czasu, więc sobie już wszystko tak gdzieś poukładałam w głowie. Albo po prostu zdubluję to, co już powiedziałam na szybko. Ogólnie książka była bardzo ciężka przez pierwszą połowę i bardzo ciężka przez zakończenie. Natomiast miała punkt kulminacyjny, który był dosyć ciekawy i to ją uratowało, bo dostałaby jedną gwiazdkę, a dostała dwie. Teraz się tak zastanawiam, czy jednak wcześniejsze części nie były gorsze. Nie wiem, naprawdę. Ja jestem taka, się mówi, skonfundowana z tą serią, bo z jednej strony chciałabym ją kończyć, żeby polecieć w kolejne części Thornversu, a z drugiej strony ja chyba się już nie będę męczyć. I nie wiem, czy nie zrobię tak po prostu, że od razu przejdę do serii od Witkacym, bo wydaje mi się, że już mogę, a właściwie ta Dora już mnie tak nie interesuje. Przede wszystkim przez to, że jest strasznie, strasznie irytującą bohaterką. Naprawdę, ona jakby... Rozwiązania tutaj w tej książce mi tak nie odpowiadały. Brakuje mi na przykład tutaj strasznie takiego girl power, na przykład więcej Katy, czyli jej przyjaciółki. Ona się tu pojawia tylko w opisach, że Dora coś z nią rozmawiała, ale kompletnie jakby ani jednej sceny z nią nie ma w tej książce, gdzie to jest najlepsza przyjaciółka głównej bohaterki. Mówię, dla tej sceny kulminacyjnej, gdzieś tak mniej więcej w tej części książki, która trwa mniej więcej tyle, <laughs> to może i warto tą książkę czytać, natomiast cała reszta była bardzo męcząca. Gdybym ja nie słuchała audiobooka, to myślę, że ja bym nie przeczytała tej książki tak normalnie w papierze. Bo przez to, że słuchałam audiobooka, to było takie fajnie odmurzające, że rzeczywiście ja byłam zaangażowana, tak wiecie, jak się słucha, to jest trochę inaczej. A jakbym czytała, to chyba ja bym była głównie zirytowana. Ale ogólnie to wiecie, to jest moja subiektywna opinia, więc każdy może myśleć jak chce i inaczej. Ja zachęcam do oczywiście poznania się, jeżeli jesteście ciekawi. Natomiast to nie będzie dla każdego na pewno. I kolejna książka, a właściwie też komiks, który przeczytałam i to wcale nie jest tak, że jak przeczytałam Heartstoppera, to sobie pomyślałam, o, będę czytać komiksy, bo ja dalej nie jestem przekonana do komiksów, ale akurat była promocja na Empiku, bo były te wirtualne targi książki i ja strasznie, strasznie, strasznie chciałam to przeczytać, bo chciałam się znowu poczuć, jakbym miała 10 lat. I rzeczywiście tak było. I jest to Witch, księga pierwsza.
O mój Boże, jakie to było przyjemne. Wy nawet nie wiecie, jak ja się dobrze bawiłam, czytając tą książkę. Ja się tak wciągnęłam, ja sobie przypomniałam, jak to było, jak byłam w podstawówce i kochałam Witch, jak zbierałam zeszyty, bo też mi się zdarzało. Po prostu to było tak przyjemne, że ja od razu bym chciała sięgnąć po kolejną część. Tutaj nie wiem, no, co jest za wiele mówić. Mamy 5 czarodziejek, ale to wszyscy już wiedzą, w sensie one na początku nie są czarodziejkami, tylko później dostają serce Kondrakaru i mają być strażniczkami sieci, czyli mają właśnie zamykać portale do innych światów. I właściwie tyle. Jak byłam mała, to zawsze byłam Irmą. I jak teraz czytałam tą książkę, to właściwie dalej się czuję Irmą, bo tak jak ona gadam rzeczy, które nie powinno się mówić na głos. W sensie taka byłam, jak byłam młodsza, teraz już trochę nie, więc teraz się czuję jak taka Irma i Heylin trochę. Możecie napisać w komentarzu, czy oglądaliście Witch, czy czytaliście już komiksy te właśnie zebrane w tomy. To jest 5 pierwszych komiksów i możecie napisać, którą strażniczką sieci byliście, jak byliście mali i którą się czujecie teraz. Bo ja mówię, ja jestem taka pomiędzy Heylin a Irmą. Dwie kolejne książki ja również słuchałam w formie audiobooka, więc wkleję Wam tu okładki dwóch pierwszych części, bo ona jest akurat teraz podzielona na dwie części. Ja będę, z tego co widziałam, zaraz powiem, o co chodzi, ale z tego co widziałam, to jutro, dzisiaj jest który, no jak to nagrywam, drugi, to nie, to piątego, wychodzi jednotomowe wydanie, a mowa tutaj o malowanym człowieku Petera Bretta. Ja właśnie mówiłam w ostatnich filmikach, że mam ochotę na fantastykę i miałam czytać zupełnie inną fantastykę, ale zobaczyłam, że to jest w audio, a mam ostatnio trochę czasu, żeby gdzieś tam z słuchawkami sobie polatać i jednocześnie coś innego robić, więc dlatego się zdecydowałam na właśnie malowanego człowieka. I o tym chyba też trochę mówię na vlogu, więc jak coś, to możecie tam sobie posłuchać, a ja jeszcze więcej powiem teraz, bo w sumie na vlogu przeczytałam tylko pierwszą część i jeszcze niewiele wiedziałam, a teraz mogę powiedzieć trochę więcej o drugiej. Jeżeli chodzi o pierwszą część Malowanego Człowieka, to była ok. I teraz tak o, druga, jak się zaczyna, to to jest w ogóle, ona jest super. Natomiast troszeczkę, moim zdaniem niektóre, tam wątek romantyczny się pojawia i on mi tak trochę nie do końca odpowiadał. Trochę był taki za szybki dla mnie i to mi troszeczkę przeszkodziło. Początek w ogóle sam był ekstra i później w sumie też było spoko, ale trochę za dużo takich bardzo płytkich relacji tutaj mi się wydaje, że jest. Nie wiem. Natomiast bardzo podoba mi się to, że Peter Brett w ogóle nie oszczędza swoich bohaterów i oni, po prostu im się może stać wszystko.
Podejrzewam, że poza śmiercią, bo by nie było książki, gdyby nie było głównych bohaterów, chociaż nie wiadomo. I takie rozwiązania mi się podobają, bo jeżeli autor się troszeczkę za mało cacka ze swoimi bohaterami, to też ta książka jest często taka cukierkowa za bardzo, a tutaj czegoś takiego nie mamy i bardzo mi się ten taki bat na tych bohaterach taki podobał, że oni nie byli w ogóle oszczędzani i byli naprawdę tam często dosyć mocno katowani. Ja mówiłam we vlogu, o czym jest ta książka, więc myślę, że nie będę już streszczać fabuły, bo to jest bez sensu, po co się powtarzać. Książkę polecam i polecam ludziom przede wszystkim, którzy zaczynają z fantastyką. Tak mi się wydaje, bo ona jest bardzo konkretna i o tym już też mówiłam, ale powtórzę jeszcze raz. Jeżeli lubicie takie książki jak Wiedźmin na przykład albo takie książki, które właśnie są bardzo takie konkretne, to wydaje mi się, że się spodoba, bo ona ma bardzo dużo w sobie akcji i od razu jesteśmy wprowadzani jakby w ten świat w taki sposób, że coś się dzieje. Nie mamy opisu chatki Hobbita przez dwa pierwsze rozdziały książki, tylko po prostu od razu gdzieś tam te opisy są po drodze nam wpychane. Dlatego ja dopiero po pierwszym tomie zrozumiałam w ogóle mniej więcej, jak działa ten świat dokładnie. Kolejną książką, jaką przeczytałam i tym samym była to ostatnia książka, którą przeczytałam w tym miesiącu marnym, biednym miesiącu październiku. I już, już się wychylam, żeby po nią sięgnąć. Jest to Królestwo Kanciarzy Leigh Bardugo. I teraz tak. Królestwo Kanciarzy, które na początku było spoko. Nie no, żartuję, czekajcie, bo ja muszę w ogóle zebrać myśli do tej książki, bo ona jest najszybciej skończona z tych wszystkich i ja jeszcze nie myślałam, co by o niej móc powiedzieć. Jest to kontynuacja Szóstki Wron, to na pewno. I o ile w Szóstce Wron ja jeszcze miałam wątpliwości, czy potrzebna jest trylogia Griszów, żeby czytać właśnie Szóstkę Wron, to tu już tych wątpliwości nie mam. Przeczytajcie najpierw trylogię, bo wydaje mi się, że... Znaczy ja też mówiłam przy okazji Szóstki Wron, że trzeba, ale tutaj to już myślę sobie, patrząc na końcówkę książki, że na pewno trzeba, że będziecie spokojniejsi, będziecie dużo rzeczy wiedzieć takich przyjemnych, które byście nie wiedzieli, jeżeli byście nie przeczytali tej trylogii. O samej książce powiem tyle, że ona się uratowała końcówką, bo ja miałam troszeczkę problem z tą książką taki, że wydawała mi się mocno powtarzalna, jeżeli chodzi o, patrząc na Szóstkę Wron i później na Królestwo. Dużo właśnie schematów było powielanych. Natomiast, co mi się podobało? To podobało mi się na pewno rozszerzenie historii tych postaci, których nie mieliśmy rozszerzonych w Szóstce. I podobało mi się to, że postać Inej, jej historia była jeszcze bardziej rozwinięta, bo jeżeli chodzi o Szóstkę Wron, to do końca tam nie było nazwane wszystko po imieniu, a tutaj nie mamy tego problemu. Ja już wspominałam o tym odnośnie Szóstki Wron, natomiast postać Kaza i całe to rozwiązanie, dlaczego on jest taki, jaki jest, to mi się niezmiernie podoba, bo to mogło być w bardzo prosty sposób zepsute, a tutaj nie było. Ja uwierzyłam na przykład w to, dlaczego on jest takim człowiekiem, jakim jest i dla mnie był bardzo autentyczny i to mi się bardzo podobało. I co chciałam powiedzieć jeszcze odnośnie końcówki książki, bo ona mi się najbardziej podobała, to to, że cały ten, to jak to się wszystko rozwiązuje gdzieś tam na aukcji, tyle mogę powiedzieć chyba, że scena z aukcją to jest kurczę najlepsza scena, jaką ja czytałam w historii scen aukcji, których nie czytałam dużo, ale bardzo mi się podobała. Jest to moja ulubiona scena książki. I to wszystko, jak tam się rozwiązuje, mimo że tak naprawdę z dwie rzeczy były troszeczkę tak naciągane, żeby wyszło tak, jak wyszło, ale ja w to wierzę i mi się to podobało i to było super i będę czytać Króla z bliznami, tylko muszę go kupić najpierw. Teraz się tak zastanawiam właśnie, czy Królestwo Kanciarzy było gorsze czy lepsze od Szóstki Wron. I wydaje mi się, że końcówką jest lepsze, ale całościowo jakby patrzeć, ja chyba ją oceniłam lepiej, tak mi się wydaje. Ale teraz sama nie wiem, czy Szóstka Wron jednak mi się bardziej nie podobała. Ciężko stwierdzić, no mówię, ta końcówka, jeszcze chciałabym powiedzieć tak niespoilerowo, tylko jak to powiedzieć niespoilerowo? Tak teraz myślę. A może zrobić segment spoilerowy? Nie, zrobię to niespoilerowo. Tu na końcu coś się dzieje i jak ktoś z Was czytał, to wie, co to jest. Wiecie, co się dzieje. I dużo ludzi się z tym fabularną rzeczą, która się tu dzieje, nie zgadza. Natomiast mnie się wydaje, że gdyby to się nie wydarzyło, to samo zakończenie byłoby za bardzo takie proste. Za bardzo takie, wiecie, tak nie działa życie. I ja jakby biorę na klatę to, co tu się stało, mimo że wiecie jak jest, ten kto czytał, to wie. Ja wzięłam na klatę to i ja to rozumiem, to rozwiązanie jakby i... Okej, dobra, kończymy. I to tyle w dzisiejszym odcinku i tyle książek właśnie przeczytałam w październiku. Mam nadzieję, że listopad będzie lepszy. Zwłaszcza, że przydałoby się w ogóle troszeczkę realizować swój TBR, który nagrałam, a jak na razie to patrząc na ten stosik, to idzie mi dosyć średnio. A dziwię się właśnie, że nie dałam do TBR-u Króla z bliznami. Wiecie co? Jak coś, to w TBR-ze tam jest też Król z bliznami i jest też Rządy Wilków. One tam są. Wyobraźcie sobie, że one tam są. Ja Wam życzę miłego dnia i zaczytanego listopada. Mam nadzieję, że z miłą chęcią oglądacie moje filmy, tak jak ja chętnie do Was mówię. Zapraszam Was do kolejnych filmików na tym kanale. Zapraszam na mojego Instagrama, na mojego Goodreadsa. Linki znajdziecie w opisie. Cześć!